Ubieramy się razem na spektakl, a tak naprawdę odtwarzamy mój outfit, który miałam ubrany, dlatego że na spektaklu już byłam. I założę taką piękną żółtą koszulę. Tutaj ma taką haftkę, żeby sobie spiąć ten dekolt. Możecie nosić ze stanikiem, bez stanika, jak kto woli. Żółty wspaniale łączy się z takim ciemnym jeansem. I to są takie dzwony. I ta koszula jest naprawdę taka oversize'owa. Nawet można by było ją założyć do jakichś shortów i wyglądałaby wtedy trochę jak sukienka, zwłaszcza jakbyście wzięły sobie większy rozmiar. I ja sobie schowam te sznurki do środka. Tak to sobie tutaj włożę. Założyłam brązowy pasek, który będzie świetnie pasował. I do tego moje brązowe samby. Ta brązowa torebka będzie idealnie pasowała, ale przyszła moja kurtka w mniejszym rozmiarze, ta, którą Wam ostatnio pokazywałam. Także przymierzmy ją sobie razem i zobaczmy, czy ta X S będzie lepsza. I tak prezentuje się ta X S na mnie. Bez żadnego sweterka, bo pamiętajcie, że wtedy miałam bardzo taki gruby, oversize'owy sweter, a teraz mam na sobie S K. Nie ma między nimi jakiejś takiej ogromnej różnicy, ale czuję, że ta jest większa. Myślę, że zostawię sobie X S, dlatego że ona po prostu na mnie leży lepiej, ale dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie. S K czy X S? Rozpuszczę sobie jeszcze moje włosy. Och, zrobię pogo. Objętość kocham. <laughs> Będę teraz taka trochę napuszona. Zapach to dzisiaj Jo Malone Mimosa and Cardamom. Tutaj by świetnie pasowała taka zamszowa, ale zamszowa kurtka brązowa. Jak rzuciły Wam się gdzieś takie kurtki w oczy, to możecie mi napisać. Założyłam sobie do tego jeszcze takie kolczyki i taki naszyjnik kolorowy. Myślę, że fajnie tutaj pasuje. Grzywkę muszę sobie spsikać lakierem, bo cały czas spada mi na twarz. Tak to się prezentuje. Oczywiście do tego jeszcze kurtka, bo nie jest aż tak gorąco. Ja jestem totalnie zakochana w tej koszuli, mimo że żółty teoretycznie nie pasuje rudowłosym, to ja mam to gdzieś. Ja noszę to, co mi się podoba. Nawet jak wszyscy Wam mówią, że coś Wam nie pasuje, a Wam się podoba, to noście to po prostu. I tak wygląda moja stylizacja. Dajcie znać, co o niej myślicie. Zrobiło się tak dziewięćdziesiątowo chyba przez te włosy troszeczkę.